Halo, siema! Przyjaci- Przyjaciółki chciałem wpaść na vloga.
Siemanko! Siema ludzie! No hej!
No, y, w Bieszczadach jesteśmy.
Jest mocno!
A ponieważ chcia, chciałem, żebym nagrał vloga, to nagrywam. Co? Widoczki są. Mam nadzieję, że tu... Mam nadzieję, że coś widać, nie bo ja nic nie widzę. Co, co się stało? My nic nie piliśmy teoretycznie.
A wieje jakbyśmy byli pijani.
Wie... Wie jakbyśmy byli pijani? No się słowa mieszają, nie? Patrz, mam nadzieję, że coś widać, nie? Jak nie to mam zdjęcia w ogóle wsadzę.
No śnieg, wiatr.
Dokładnie, jest, to jest drugi dzień wycieczki, ale już takie ekstremy robią.
Ekstremy podgrywamy na
No i lecimy.
Powiedz, co robiliśmy pierwszy dzień.
Pierwszy dzień.
Góra lekko, jako...
Gdzie byliśmy pierwszy dzień?
Pytaliśmy.
Aha, byliśmy, byliśmy w Krasiczynie, w zamku Krasiczynie. Sa, sa, byliśmy odwiedzić Sapiehę.
Dolina!
Naszego patrona dumnego, najlepszego, największego.
A ja Paweł drugi?
Ale to jest patron naszej szkoły. No właśnie. A Janus Pawlus Dru Drugus to nie jest y, a patron naszej szkoły.
No ale jest wielki.
Ale jest wielkim człowiekiem, to się zgadza.
Dobra, straszny auto.
Autorytetem.
Tak. <laughs>
Widzicie? Ja czytam w myślach, tak jak już to kiedyś mówiłem na odcinku, że czytam w myślach.
No.
Czy ktoś, ktoś te vlogi w ogóle ogląda? Z tego co widzę, to mnie w ogóle tutaj nie widać na tej kamerce. Ale ja to sprawdzę, jak wrócę do domu.
Pod słońce.
Ej, rzeczywiście, to miała rację, nie? Przecież ja sobie rękę zmienię. Zaraz. Ważniejszy jestem na razie nie ja, a potem widoki. Zaraz będą jeszcze ładniejsze. Jak tam dojdziemy, patrzcie, jak tam dojdziemy. Mam nadzieję, że coś widać, bo teraz pokazałem to mniej więcej.
Jak nie, to wyślę zdjęcia.
Ba dokładnie!
Dopilnuję.
Wtedy screeny zrobię i, i wyślę wam. Będę. Czy tak?
Jutro Dolina.
Dokładnie jutro do Soliny jedziemy. Gabi, czy chciałabyś jeszcze coś dodać?
Tak. No.
Chciałabyś jeszcze coś dodać?
Jesteśmy zajebiści. Jest fajnie, fajnie, ale pięknie. Jest zajebiście. Po prostu. Tylko pewne osoby.
I idą strasznie do przodu.
Co?
Idą strasznie do przodu.
No.
No widzisz.
Ale my się tam nie śpieszymy, przecież dojdziemy.
Prędzej bądź później, ale dojdziemy. dojdziemy.
Byliśmy popieprzeni. Siedzieliśmy na czubku yy, góry, na wietrze i pierdoliliśmy ciastka.
Wpierdalaliśmy ciastka. Co? Gabi przechodzi. Chyba przyszło na widać. Ale odcinek będzie na tubach na pewno. Ale dzisiaj Wybija mi się twarz, ale mam nadzieję, że widzicie. A widać, teraz, teraz spoko. Pod kątem sobie popatrzyłem, widać. Gabi, wait! Zaraz wam pokażę, gdzie oni są, a gdzie my jesteśmy. Oni tam są już, patrzcie się, tam są już. Tam są już. Czerwony, w tym czerwonym. Chyba go widać.
Gdzie Magda?
Chyba, chyba ich widać, widać ich. Ale widoki są piękne, nie no. Nie no. No mówiłem, nie no, się są. Jeszcze może jakiś odcinek się nagrywa. Ta nawet, ta nawet, ta nawet, ta, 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 to nawet chyba dwa co się wypiła, to samo. To, to, to samo chyba nawet dwa co się wypiła.
No nie, ja chyba wypiłam jak nie. Cały czas jak.
Do przodu.
To masz mnie wyciąć.
Dobrze, wytnę cię, jak będziesz chciała.
No, mam mojej twarzy nie być widać teraz, bo ci weszłam.
Dobrze.
Twarzy może nie być.
Jak będą cięcia, to znaczy, że na, na tych ujęciach była Gabi po prostu, no i no jej nie ma. Tak, dokładnie. Czy, chcia... Czy chciałybyście, dziewczyny, kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam moją rodzinkę.
Wy, wy, wy.
Ja pozdrawiam.
Wy, wy, wy.
Pozdrawiam ciebie. Pozdrawiam ją, ale spycham na kamienie, Paweł, bo idziesz poza ścieżką.
Patrz. Tam są. O kurde. Jest dobrze! Jupi!
Nagrywamy odcinek, jest!
Dokładnie dobrze. To idzie.
Pozdrawiamy panią Kurowską.
I dokładnie pozdrawiam panią.
Pani
To na, to na tubach jeszcze dzisiaj będzie. Jeszcze dzisiaj to przerobimy. I poszli! Idziemy! Ale też, a myślałem, że tam idziemy, nie? Ja ostatnio chciałem dalej widoku. Tu w ogóle jakieś druty są, ja tędy idę, nie? Ej, dziewczyny, ej! Halo! Ja mógłbym być z przodu, no ale obiecałem, żeby z przodu. Ładnie, ładnie. Fajnie się chodzi, nogi nie bolą. Właśnie pozdrawiam wszystkich mieszkańców Smerka. Co tam stało? A ja się ogólnie przed chwilą prawie wywaliłem. Znaczy nie przed chwilą, tylko wcześniej, jak ja jeszcze nie nagrywałem, nie? Zaraz sobie czapkę sobie chyba ubiorę, bo mi jest zimno.
Jezus Maria. Nie, proszę, proszę się na mnie nie śmiać. To, to nie jest śmieszne.
Mamy teraz piękne widoki.
Dobra, ja chyba będę kończył.
Pa, pa! Na razie, do następnego odcinka!
No właśnie, sayonara ludzie.
Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze!
O!
Do następnego odcinka!
Trzymajcie się czołem!